Witajcie na kolejnej przygodzie urbexowej. Dziś zabiorę Was do domu z troszeczkę innej epoki. Jest tutaj dużo starych mebli, można powiedzieć antyków. Po książkach, które tu znalazłem, domyślam się, że ktoś interesował się handlem antykami. W domu też znajduje się dużo kartonów po bananach. Stąd też dom jest znany jako Willa Banana. Nie wiem, kto tu mieszkał. Wnioskuję, że osoba albo była niemieckiego pochodzenia, albo miała rodzinę w Niemczech. I myślę, że albo się stąd wy- wyprowadzała, albo dopiero się wprowadzała, stąd te wszystkie rzeczy w kartonach. Być może przywiozła swoje rzeczy, nie zdążyła zrobić remontu i zmarła. Ale to jest tylko moja taka myśl. Zobaczcie, co jest w środku. Witam, ja jestem Adam i prowadzę dla Was kanał Hallo Urbex. Na moim kanale możecie obejrzeć wiele ciekawych filmów z opuszczonych, zapomnianych miejsc. I w tej właśnie chwili zapraszam Was na kolejny ciekawy odcinek.
Tym razem wchodzimy szybko do środka, bo przykały mnie psy sąsiadów, a z tego co słyszałem, sąsiedzi lubią dzwonić na policję. Tu mamy wejście. Jest ono otwarte. A wcześniej widziałem, ktoś wchodził przez okno, ale trzeba najpierw dobrze się rozejrzeć i poszukać wejścia. Tak jak właśnie ja to robię. Od czego by tu zacząć, powiedzcie? O, widzę, jak na razie na dzień dobry to straszny bałagan. Na filmach dom ten prezentował się troszeczkę inaczej. Ha. Czytałem jedną opinię właśnie, że to, co na filmach jest, bardzo różni się od tego, co można zastać w środku. Jest tu widać trochę artefaktów, ale jest to w strasznym stanie. Spójrzcie, jaki wózek. Wow! Przepraszam, zwracam honor. To, co przed chwilą powiedziałem, jest nieaktualne. Owszem, jest bałagan, ale spójrzcie tutaj. Wow. Ale klasa te mebelki. No wypas jest. Nawet gra. Ale ja wam nic nie zagram dzisiaj. O kurczę, mimo tego całego bałaganu, to jednak jest tutaj klasa. Też widziałem filmy troszeczkę wcześniejsze datą, no to prezentował się ten dom dużo, dużo lepiej. Ale, ale warto było.
Niestety bałagan jest duży, to jest fakt. Wszędzie pełno kartonów po bananach. Wygląda tutaj, jakby ktoś planował przeprowadzkę. Spakował wszystko w kartony. No i niestety, taki Fernando. I niestety najprawdopodobniej osoby odwiedzające ten dom powywracały wszystko do góry nogami. Wszystkie te kartony poprzewracały, szukając tutaj czegoś wartościowego. I tak prawdę mówiąc, same te meble, gdyby odrestaurować, to przedstawiałyby dużą wartość. Tutaj jaka rama od obrazu. Tylko znając życie, osoby, które włamują się, można powiedzieć wprost, do takich miejsc, liczą na, na szybki łup, szybki zarobek i z pewnością nie myślą o tym, żeby coś odrestaurować, a po prostu ukraść i spieniężyć. Co my tu na pierwszym piętrze mamy? No ładny żyrandol jeszcze wisi. Tutaj mamy toaletę. Tutaj też podobna lampa. Nie wiem, od której strony by tu zacząć. Zaczniemy. No zaczniemy tutaj, zobaczymy, co jest oprócz rysunków na ścianach. Aha. Podobny bałagan jak na dole, ale mebelki są naprawdę klasa. To jakieś tajemne przejście do łazienki. I kolejne kartony po bananach. Z tego też właśnie względu, że jest tu tyle tych kartonów, willa jest znana na YouTubie i ogólnie w internecie pod nazwą Willa Banana. Stąd też u mnie znalazł się ten tytuł.
Na ścianach widać trochę grzyba, ale sam, sam budynek nie jest jakoś mocno zdewastowany. Nie mogę powiedzieć, żeby był w złym stanie. Z pewnością wiele rzeczy, które tu są, przedstawia dość sporą wartość. Tutaj zobaczcie, szafa, pościel, jeszcze jakieś koce, firanki. Tu mamy sypialnię. Łóżko też ładne jest. Zobaczcie te zdobienia. <laughs> Jak to się nazywało? Tablica. Mam rozumieć, że ktoś tu wywoływał duchy, tak? Z pewnością jakieś dzieciaki się bawiły. A jak wy myślicie, macie jakieś doświadczenia z tym? Uważacie, że to jest niebezpieczne? Tutaj obok sypialni mamy prysznic i toaletę. Diddlemaus. To pójdziemy zobaczyć następne pomieszczenie. Tu widzę dużo pierza, z pewnością z pościeli, tak? Ale to chyba jakaś wojna na, na pierze była. Ale mebelki widać jeszcze stare, stylowe. Tu nie wiem, do czego to służyło. Podstawka do umywalki? Nie jest za mała, ale dziwne. I w lustereczku widzów kanału pozdrawia Adam. Tu jeszcze tylko zajrzę. Z pewnością łazienka była przy sypialni.
Tak. Tutaj tak można powiedzieć no, nowo, nowocześniejsza. To światła nie potrzebuję. Chociaż nowocześniejsza, ale zobaczcie. Te baterie chociażby. Ładne są. Tacka jeszcze z ceną dwa pięćdziesiąt. No tutaj mamy wanienkę z masażami. Płytki dekoracyjne ładne. A tutaj patrzę na tą szafę, to mu powiedziałbym, że nie jest od kompletu, bo takie zdobienia, takie zdobienia były na łóżku we wcześniejszym, we wcześniejszej sypialni. To jest nie od kompletu. Na suficie widać też zdobienia i książki. Leksykotek, kronika z pięćdziesiątego piątego roku. O kurczę. Zaraz wam pokażę, czemu tak powiedziałem. Znajdujemy się we Francji, blisko granicy niemieckiej. A zobaczcie, co tutaj jest za książka. Ceramika po polsku. Ceramika piętnastego i szesnastego wieku. O kurczę. Chyba był jakiś znawca tutaj widać. Ha. To jakiś leksykon. Jedna część, druga, meble siedemnastego wieku. O kurczę, tu widać, ktoś się tu interesował tym. Hm. No nie spodziewałem się, że jakiś polski akcent znajdę tutaj. Czyli tutaj najprawdopodobniej ktoś zajmował się handlem antykami. Skoro takie miał zainteresowania. Nic, przejdziemy dalej. Tutaj też jakiś mebelek przewrócony. Nie będę go podnosił, ale też widać, nowy nie jest.
Tu też zobaczcie mebelki. Mebelki mają już swoje lata. Tutaj jakiś obraz. Nawet ciężko powiedzieć, co to za miasto. Zgaszę światło. A poznajecie tego gościa? <laughs> Zobaczcie, na balkoniku ktoś jakąś kanapę wyciągnął. Nie chcę, żeby mnie ktoś widział z daleka. Tu mamy jeszcze grilla. Schowam się lepiej do środka. Cicho, cicho. Tu możemy światło zapalić. Patrzcie, tutaj jeszcze płytki w kartonie. Gryz. To wygląda, jakby ktoś chciał tutaj robić remont. Albo, co jeszcze jest możliwe, może ktoś się tutaj zaczął wprowadzać. Przywiózł swoje wszystkie rzeczy w kartonach i być może zmarło się komuś. Nie wiem, czy tak było, ale, ale obstawiam to jako jedną z opcji. Zawsze staram się po rzeczach, które są w domach, dojść do tego, kto tu mieszkał, czym się zajmował i tak dalej. No nie zawsze się to udaje, ale staram się poszukać jakieś wszystkie możliwości. Nie wiem, tu nie widzicie chyba tego dobrze, ale tu jest napisane, żeby urbexerzy mieli szacunek do tego miejsca. To wskazywałoby na to, że jest chyba jakaś osoba, która dba o ten dom.
Wejdziemy jeszcze piętro wyżej. Zobaczymy, co tam u góry będzie. O, tutaj widzę jakieś grube, grube szkło ktoś potłukł. Nie wiem, czy to była jakaś waza, czy coś. No tutaj bałagan w pokoju. Dużo kaset magnetofonowych. Ładne bardzo umywalki tu są. Widać, jakieś dziecko było tutaj, bo jest trochę za... Musiała nastąpić zmiana kamery. Upadła mi bateria. Na takich dłuższych wyjazdach nie jest, jak mam krótszą odległość pomiędzy obiektami, baterie nie nadążają się ładować. Niestety musiałbym mieć po kilka baterii do każdej kamery lub też kilka kamer. W sumie dwie, które posiadam, myślę, że wystarczą. No tutaj też mamy ładne, stylowe łóżeczko i małą komódkę. Też można powiedzieć wiekową. Zostały jeszcze obrazy na ścianach. No tu w łazience chyba ktoś pomieszkiwał sobie. W szafie jeszcze jakaś rura od odkurzacza. I kolejny pokój.
Mamy telewizor, kasety wideo. Napisy na kasetach wideo są w języku niemieckim. Także tak jak mówiłem, najprawdopodobniej osoba, która tu mieszkała, była niemieckiego pochodzenia. Panie, takie stare domy są urządzone, że przy każdej sypialni jest łazienka. Spójrzcie na ten stolik, jaki ładny. Kurczę, światło już mi też odmawia posłuszeństwa. A to znak, że czas kończy. Spójrzcie, jaki grzejnik. Jakie zdobienia na grzejniku. Nie wiem, czy widzicie je. Prześwietliłem. Widzicie te zdobienia? Bez światła lepiej. No kiedyś to naprawdę wszystko było ładnie tak ozdobione. Czy meble, czy, czy ściany. Wszędzie widać ładne wykończenia. A tu gdzieś widziałem chyba jeszcze jedno. Schody na strych były. A tutaj dobrze, dobrze pamiętam. Moment, ja wejdę tu po, po ciemku i zapalę z telefonu zaraz jeszcze lampę. Widzicie, to znak, że już czas do domu jechać. Wszystkie baterie już mi posiadały. No ale na strychu to jest tylko rupieciarnia. Jakaś szafeczka tylko.
No i została nam jeszcze piwnica. To chyba miał być Bob Marley. No to w piwnicy mogło się coś dziać. Ha, spójrzcie. Elektrownia atom, atomowa chyba. Ha, po polsku napisy. Tutaj ja pokazywałem wam książki po, po polsku. To tutaj też jest jakiś polski akcent. No, to się nie popisał artysta. Piec. No to we Francji tu mamy pralnię. Jeszcze pralki zostały i kotłownie równocześnie. We Francji mamy akcent niemiecki i polski. I wszędzie te kartony po bananach. No ale w piwnicy to już tylko rupiecie. Zresztą czego się spodziewać, jak na górze rupiecie, to w piwnicy tym bardziej. Ale zobaczcie, ile tu jest lamp. To widać, że ktoś się zajmował handlem antykami. Patrzcie, tam też lampy wiszą. To ktoś tym po prostu handlował. Tu też ile krzeseł. To jednak musiał tutaj mieszkać jakiś znawca, który handlował tymi antykami. Rupieci, ale widać pełno antyków wszędzie. Co to jest do fajki? Nie wiem. Tam też w piwnicy jakiś stolik. No i tu betoniarka. I też meble stare. No okej, wychodzę z piwnicy.
Jak tu wyjść, żeby tu się nie połamać? No i mamy schody i kierujemy się do wyjścia. Ja już będę się z Wami żegnał. Dziękuję za wspólne obejrzenie filmu. Życzę Wam miłego weekendu i my widzimy się w kolejny piątek o godzinie szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia!